To, co się działo przez ostatnie lata, jest samym przykładem, jak działa, jak funkcjonuje, po co została stworzona i co tak naprawdę z tego wyszło. Bawimy się tylko w kotka i myszkę. Gonią pijaczków, oni im uciekają. Jak wiemy, Straż Miejska jeździ po chodnikach, szuka tylko przypadkowych przechodniów. Nie zajmuje się tym, co powinna. W 1993 roku ustawa, jaka została stworzona dla Straży Miejskiej, niestety jest niewykonywana. Oni tak naprawdę nie mogą zatrzymywać nas. Jeśli jadę samochodem, musimy o tym wiedzieć. Nie mogą nas zatrzymać. Mogą nas zatrzymać na parkingu, jeśli stoimy na miejscu niewyznaczonym. Ale najważniejsze co jest, to co mi się nie podoba i to jest apel do pana prezydenta Kozdęby, który przekazał wszystkim mieszkańcom Mielca, że Straż Miejska może wchodzić do naszych domów. Oczywiście nie może, nie ma takiego prawa. Panie prezydencie, musi się pan zastanowić, co pan mówi, bo to jest naprawdę nie fair w stosunku do mieszkańców. Straż Miejska jedynie może stanąć pod moimi drzwiami, pod moim płotem. To jest do tego momentu może dojść. Przy okazji, do sprawdzania pieców jest tylko i wyłącznie Wydział Ochrony Środowiska i specjalny powołany do tego inspektorat oraz inspektor, nie Straż Miejska. Dlatego, moim zdaniem, Straż Miejska, dziękuję, do widzenia.